36,6, a serce z lodu rzeczywiście. Uczucia wszystkie kruche jak brązowe liście, tak. Sam nie wiem, co bym chciał przekazać tobie w moim liście. Nie myślę już o nikim, świat mój jak w apokalipsie. Zamknięty jestem jak w krysztale w tej ciągłej stagnacji. Moja dusza się nie rusza, jestem w stanie hibernacji. Zamknięty jestem jak w krysztale w tej ciągłej stagnacji. Moja dusza się nie rusza, jestem w stanie hibernacji. Nie mogę znaleźć sensu, nie mogę znaleźć celu. Chcę wiedzieć co, dlaczego, kiedy, gdzie, ile i czemu. Jak sarna w sidła wpadłem i to już jakiś czas temu. Masochizm programisty, już nie wyrwę się z systemu. Ej. Zamknięty jestem jak w krysztale w tej ciągłej stagnacji. Moja dusza się nie rusza, jestem w stanie hibernacji. Zamknięty jestem jak w krysztale w tej ciągłej stagnacji. Moja dusza się nie rusza, jestem w stanie hibernacji. To wszystko skończy się, ja wiem, to jest moją nadzieją. Zbierają burze ci, co chłodny wiatr w pustkowiach sieją. Nadal tu jestem na tym świecie, w którym rządzi pieniądz. Znalazłem swoje miejsce, blisko jest 6 stóp pod ziemią. Ej. Zamknięty jestem jak w krysztale w tej ciągłej stagnacji. Moja dusza się nie rusza, jestem w stanie hibernacji. Zamknięty jestem jak w krysztale w tej ciągłej stagnacji. Moja dusza się nie rusza, jestem w stanie hibernacji.